Właśnie przypominałem sobie z tatą fajną historię. <laughs> Chyba mogę ją powiedzieć.
No śmiało.
Wiesz co, no moje doświadczenia z dachami zaczęły się właśnie, jak byłem bardzo młody. To było w wieku chyba tata 12 albo 13 lat. Jak poszedłem, tata mnie zabrał właśnie w sumie na pomiar, pojechał ze swoim pracownikiem na pomiar do sąsiada. I poszliśmy razem, bo wiadomo, dzieciaki na wsiach kiedyś tylko chodziły za ojcami, bo cały czas coś trzeba było robić. Nie siedziało się przed komputerem tak jak w dzisiejszych czasach to jest, tylko coś się cały czas robiło. No i wszedłem, tata kazał mi stać na dole, a ja sobie tak jakby wszedłem za nim. Tata był na jednej stronie, wysoka piętrówka pod eternitem, tata na jednej stronie mierzył z pracownikiem, a ja sobie wyszedłem na drugą i sobie łaziłem po dachu. I dlatego ta sytuacja tak mocno mi się wdarła w pamięć, bo pamiętam, jak tam mama z podwórka tam z tyłu drze, za przeproszeniem, no <laughs> nie powiem co, na ojca, że dlaczego mnie wpuścił i tak dalej, jak tata nawet...
A on nic o tym nie wiedział, tak?
Tak, także dostał tam swoje od mamy. No i tak się zaczęło, chyba ten taki dreszczyk emocji troszkę został z tamtych lat i jestem tu, gdzie jestem.
Powiedz, Maciek, czy te tradycje dekarskie sięgają pokolenia twojego taty, czy wasza rodzina ma jeszcze dłuższe te tradycje dekarskie? Jak to wygląda?
No u nas akurat właśnie jest to tak z dziada pradziada. Dziadek robił, tata robi. Tutaj mogę pochwalić tatę, że tata właśnie też fajna historia jest, że pierwszy swój dach zrobił w wieku 13 lat, jak właśnie dziadek spadł z dachu niestety i złamał nogę i obojczyk. Także tata z kolegami kończył całą stodołę. Także tutaj mam dobrego mentora.
Czyli tata zaczął w wieku 13 lat już robić dachy, a ty w wieku 12 lat tylko chodziłeś po dachach.
Tak. Ja robiłem, zacząłem tak na dobrą sprawę od wszystkich wakacji, bodajże chyba gimnazjum i liceum, także tak.
A powiedz mi, to było takie naturalne, że czy był jakiś moment w twoim życiu, że się zastanawiałeś, że może jednak nie dekarz, może jednak odejdę od tych tradycji, czy w ogóle nie było nawet przez chwilę takich myśli, żeby gdzieś pójść w innym kierunku?
Wiesz co, no zawsze są jakieś inne myśli, człowiek cały czas tam coś szuka w życiu i próbuje. Wiadomo, z tatą też, tata mocny charakter jak i ja i czasami się spieramy, <laughs> także miałem tam jakąś przygodę też z innymi pracami, wiadomo, ale no nie lubiłem takiej pracy innej. Wiadomo, że w dekarstwie jest to, że po prostu ruszasz się cały czas, robisz cały czas coś innego, każda budowa jest inna, inny dach, inne doświadczenia, inne materiały, także nie jest to powtarzalna rzecz, która się po prostu nie nudzi i szybko do tego wróciłem.
No i na koniec jeszcze naszej rozmowy chciałem cię zapytać o ubiegłoroczną edycję, która była Chyba wyjątkowa z tego względu, że jesteś zwycięzcą. Jeszcze do tej pory na razie cały czas aktualnym w kategorii dekarstwo. Jak wspominasz tamtą edycję i ten udział w konkursie Dach Masters?
Wiesz co, to był mój...
Teraz tak z perspektywy czasu, na spokojnie, na chłodno.
Z perspektywy czasu, wiesz co, to był mój drugi konkurs w Blachotrapesie właśnie. Mi się nie udało, bo się w ogóle nie przygotowywałem i powiedziałem sobie, że kurczę, tutaj jest drugi konkurs, tutaj muszę się przygotować, także jeszcze od Arka Gnata dostałem kluczyki do naszego oddziału i całą niedzielę, sobotę i niedzielę klepałem makietę, żeby po prostu nie zastanawiać się już tutaj na miejscu, tylko po prostu robić swoje, zrobić coś dobrze, szybko, jakieś rozwiązania już były opracowane. No i po prostu wygrałem, także trzeba po prostu ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, szkolić się, żeby po prostu móc wygrać takie konkursy, bo bez tego nie da niestety rady.